Teraz na scenę kolejny bardzo ważny nasz gość, czyli Andrzej Walczak. Zapraszamy go bardzo serdecznie. Polski ogrodnik, wynalazca, człowiek, e, dla którego potrzeba była motorem do wdrażania innowacji. Zapraszam Cię, Andrzeju.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Andrzej Walczak, jestem ogrodnikiem. Zajmuję się uprawą warzyw w szklarniach. Ze szklarniami praktycznie związany jestem przez całe swoje życie, ponieważ rodzice prowadzili szklarnię, a od ponad trzydziestu lat wspólnie z moją żoną, obecną tutaj Beatą, prowadzimy gospodarstwo na powierzchni pięćdziesięciu tysięcy kwadratowych w szklarniach. Uprawy nasze uprawiamy głównie pomidory malinowe, jak i również od kilku lat truskawki. Uprawy te objęte są certyfikatem Global Gap, który umożliwia nam sprzedaż do najbardziej wymagających klientów w Polsce i za granicą. Uprawa prowadzona jest w naturalnym podłożu z włókien kokosowych. Do ochrony przed szkodnikami używamy ochrony biologicznej w postaci owodów, owadów pożytecznych, jak też i innych naturalnych sposobów, typu jak lampy owadobójcze, czy nawet stosowanie różnych feromonów, które zakłócają kontakt między szkodnikami, zapobiegając tym samym rozmnażanie tego. W szklarniach do produkcji, żeby uzyskać bardzo wysokie plony najlepszej jakości, niezbędne jest zapewnienie odpowiedniego klimatu. To jest temperatury, ale i przede wszystkim wilgotności powietrza, które w naturalny sposób jak gdyby zabezpiecza rośliny przed chorobami, przed uszkodzeniem roślin, przed uszkodzeniem owoców. Tutaj do osiągnięcia tego odpowiedniego klimatu służą nam komputery klimatyczne, które wpisujemy odpowiednie nastawy i umożliwiają nam sterowanie wszystkimi systemami, które są w szklarniach zainstalowane, tak jak podlewanie kropelkowe, system wietrzenia, ogrzewania wegetacyjnego. Tych systemów jest bardzo dużo i dokarmienie dwutlenkiem węgla, wentylatorów. Szklarnie są też również wyposażone w sulfuratory, które zapobiegają rozwoju takich chorób jak mączniak. Są też systemy doświetlania, które służą przerwaniu nocy, żeby złamać gen wzrostu. Jest tutaj mnóstwo różnych systemów, które po prostu ułatwiają to. Ale niestety jest to wszystko związane też z ogrzewaniem. W naszych szklarniach uprawa jest całoroczna, z krótką tylko zmianą na nasadzenia technologiczną.
I tutaj w uprawie pomidorów ponosiliśmy bardzo wysokie koszty na ogrzewanie tego. Tutaj w uprawie całorocznej pomidorów, żeby ogrzewanie jest praktycznie prowadzone cały rok na bieżąco. Te koszty sięgały czterdziestu procent wszystkich kosztów, które są poniesione na, na produkcję tych pomidorów. No i przez długi okres czasu zastanawiałem się, w jaki sposób można by te było koszty ograniczyć. W szklarniach do ogrzewania używa się rur, okrągłych, stalowych rur. Mi przyszedł pomysł do głowy, żeby zmienić ten kształt na kształt rury w kształcie sześcioramiennej gwiazdy. Zauważyłem, że taki kształt będzie miał większą powierzchnię do oddawania ciepła, a tym samym zawierał mniej wody. Ułatwi to jakby podgrzewanie ze względu na mniejszą ilość, szybszą reakcję. Więc postanowiłem takie rury wykonać, chociaż nie było to łatwe, i zainstalować w naszych szklarniach. Okazało się, że ta zwiększona powierzchnia i małość, mała ilość tej wody w środku pomogły, bo <laughs> ograniczyłem koszty ogrzewania o trzydzieści procent. Taka mała ilość wody w rurach ułatwia sterowanie ze względu na to, że no szybciej można podgrzać tą wodę, ona szybciej też odda, ale to jest właśnie to precyzyjne sterowanie. Na przykład takim głównym czynnikiem podgrzewania szklarni jest podgrzewanie szklarni i owoców przed wschodem słońca. Chodzi tutaj o to, żeby podgrzać wcześniej szklarnię, zanim wzejdzie słońce, ze względu na masę owoców, one potrzebują dłuższego czasu. Jeżeli tego nie zrobimy, to uszkodzimy owoce przez to, że one w środku będą chłodniejsze i dojdzie do mikrospękań skórki, gdzie po prostu no, owoce są do wyrzucenia praktycznie, nie do sprzedaży. Tutaj ten system bardzo dobrze się wpisuje, bo z chwilą, gdy wychodzi słońce, w szklarni osiągamy odpowiednią temperaturę. I ta duża ilość wody, która była w rurach, nam już jest niepotrzebna wtedy, wręcz szkodliwa, tak? Bo każda roślina ma swoją temperaturę średniodobową, którą też trzeba zachować i przestrzegać tego, bo ona też powoduje dużo różnych problemów. Także tutaj nadmierne przegrzewanie jest tak samo niekorzystne jak niedogrzanie. A tutaj mniej tej wody, po prostu mniej w ten sposób tej energii tracimy, tak? Bo ona już jest w rurach, jest jej mało, to mniej tracimy. Szybciej to schodzi. Drugim takim momentem w uprawie pomidorów też jest zabieg potocznie zwany z angielskiego pre-night. Chodzi tutaj o szybkie schłodzenie na koniec dnia po szczycie temperaturowym, żeby zachować, zatrzymać soki w owocach, żeby nie spłynęły do liści. No i tutaj wiadomo, im mniej tej wody w rurach, tym szybciej to zrobimy, tym samym też mniej tracimy tej energii. No i oczywiście wszystkie zmiany nasłonecznienia, zachmurzenia, ponowne włączanie systemu, każdy taki ruch tego systemu, gdzie tej wody jest mało, jest, jest bardziej ekonomiczny, ze względu, że szybciej to się odbywa i mniej tracimy. Każdy taki na tym. A że tych cykli w skali roku jest bardzo dużo, także oszczędności są duże.
No i tutaj ze względu na to, że te oszczędności sięgały trzydziestu procent, postanowiliśmy jak gdyby podzielić się z tym rozwiązaniem z innymi ogrodnikami. Uruchomiliśmy produkcję takich rur i sprzedaż. Wszyscy nasi klienci dotychczasowi potwierdzają te oszczędności na tym, na tych, na tym systemie. Nie mamy żadnych negatywnych opinii od, od naszych klientów, które, którzy używają te rury, a wręcz przeciwnie, bo nawet tutaj po trzy cztery razy ponownie zamawiają przy następnych inwestycjach te rury. Świadczy o tym, że są zadowoleni z tego. Oczywiście też badania zostały, które potwierdziły przydatność tego kształtu do użytkowania, do ogrzewania. Badania zostały wykonane w Krakowie na Uniwersytecie Rolniczym, na Wydziale Inżynierii i Energetyki Cieplnej przez pana profesora Kazimierza Rutkowskiego i pana profesora Jarosława Knagę. Wszystkie te wyniki są dostępne na stronie mojej w w w kropka rury walczaka kropka p l, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Można się z obszernymi badaniami zapoznać tutaj na tym. Następnym moim pomysłem, takim, którym wykorzystałem też kształt, kształt sześcioramiennej gwiazdy, był system, który jest związany z odzyskiwaniem energii słonecznej, promieniowania słonecznego, a ściślej mówiąc chodzi tutaj o efekt cieplarniany w szklarni. Ze względu na to, że w szklarni bardzo szybko robi się od nasłonecznienia ciepło, szczególnie w górnych warstwach, tu jest bardzo duża ilość energii. Wykorzystałem też grunt pod szklarnią jako magazyn, jako akumulator tej energii, gdzie gromadzone ciepło z tego promieniowania jest pod ziemią. Do tego systemu były zaprojektowane specjalne rury, oczywiście w kształcie gwiazdy, wykonane też specjalnie do tego i zaprojektowane tak, żeby miały odpowiednią przewodność cieplną. One są wykonane z polietylenu. Jest to materiał też, przy produkcji którego praktycznie nie powstają żadne odpady, bo jest to wszystko mielone z powrotem, z powrotem wytapiane w rurę. Nie ma żadnych odpadów. Do łączenia też nie są potrzebne żadne kleje, żadne surowce, bo tutaj po prostu wystarczy podgrzać dwa końce, materiał jest bardzo łatwo ścisnąć i złączyć. Także jest to, jest to jak gdyby wdzięczny materiał, który nie jest odporny na korozję, może być zakopany pod ziemią przez długie lata. W każdej chwili można te rury też będzie przerobić na coś innego, tak? Bo to jest materiał w pełni odnawialny, zawsze można go zmielić i otworzyć na tym. System ten polega na tym, że rury zakopane są, z tego kształtu zakopane są w szklarni, w zasadzie pod każdym rzędem, rzędem uprawowym.
Na głębokości około półtora do dwóch metrów, wszystko zależy, jaki jest grunt. I tutaj w jednym końcu jest czerpnia z wentylatorem zasilanym elektrycznie, który umożliwia zassanie powietrza z górnych tych części, gdzie jest wysoko, gdzie jest gorąco, i wtłoczenie go pod ziemię. Pod ziemią to powietrze nabiera temperatury otoczenia. Na końcu tej rury jest wyrzutnia zakończona rękawem foliowym perforowanym, gdzie umożliwia to rozprowadzenie powietrza równomiernie między rzędami, żeby był przewiew, ruch powietrza na tym chodzi. No i tutaj działanie tego systemu jest banalnie proste. Tutaj po prostu w odpowiednich godzinach wentylatory są włączane, zasysane jest powietrze. Jeżeli to jest lato, używamy tego systemu do schładzania. Powietrze zassane z góry wchodzi do, pod grunt, pod ziemię, tam nabiera tej temperatury, czyli się schładza, jednocześnie odkładając to ciepło na późniejszy okres, no i wylatuje chłodniejsze rękawem. W okresach z kolei, gdy jest chłodno, chłodniejsze powietrze, wchodząc do środka, ogrzewa się od tego i wylatuje na tym. Oprócz tego, że tutaj są takie warunki też termiczne, korzystne, to jeszcze tam dochodzi kilka innych zjawisk korzystnych ze względu na używanie tego systemu. Po pierwsze wilgotność. Powietrze, które jest zimne, wciągnięte, ogrzane, nabiera temperatury, rozszerza się, następuje wykroplenie pary wodnej. Ta woda spływa do studzienki, która jest na końcu tego rurociągu. Oczywiście tą wodę można z powrotem wykorzystać do innych celów i wraca bardziej suche. To samo powietrze wraca bardziej suche do szklarni. Na ogół w szklarniach jest tak, że do zabezpieczenia tej wilgotności podgrzewamy powietrze, otwieramy wietrzniki i wypuszczamy to ciepło z wilgotnym powietrzem, żeby mogło wejść bardziej suche. Tutaj jak gdyby nie ma tej potrzeby, bo powietrze ograniczona jest potrzeba wietrzenia, bo po prostu powietrze wlatuje bardziej suche i ciągle to samo, jak gdyby nie potrzeba tracić ciepła na to. Jest to, jest to kilkanaście razy bardziej ekonomiczne niż ogrzewanie i wypuszczanie powietrza. W każdym razie w naszym gospodarstwie używamy ten system już od kilku lat. Jest długość tych wszystkich rur zakopanych to jest około osiemnastu tysięcy metrów kwadratowych bieżących, które są zakopane. Gdyby je połączył w jeden rurociąg, był to osiemnaście kilometrów. Troszkę mi uciekło. Różnice, różnice temperatur w tym, tym systemie sięgają piętnastu do dwunastu procent. Wszystko zależy oczywiście od temperatury, jaka jest w szklarni zasysana, jaka panuje pod tym. Są momenty, że po prostu temperatury się wyrównują i wtedy ten system jak gdyby, poza tym, że jest ten ruch powietrza, chociaż też jest korzystny, bo nawet samo przetłaczanie powietrza jest jak gdyby uzdatnianiem, to jest ze względu na to, że w środku, wewnątrz tej rury jest specjalna warstwa wykonana z nanosrebra, która powoduje to, że zabija grzyby i pleśnie. Także to powietrze jak gdyby też jest uzdatniane samym tym ruchem. I sam ruch w tych warstwach dolnych, takich gdzie tam dochodzi największej do tych porażeń, jest też bardzo korzystny, bo tutaj na przykład no, choroby typu szara pleśń, które powodują jedne z największych strat w uprawach pod osłonami, no nie rozwijają się tak, także to jest naturalny sposób zabezpieczenia przed chorobami też na tym. Ten system też jest bardzo wydajny, bo tutaj zainstalowany u nas na powierzchni jednego hektara, gdzie były robione pomiary, wychodzi na to, że można uzyskać w korzystnych, sprzyjających warunkach takich temperaturowych około pół megawata, czyli około pięćset kilowatów energii ciepła albo chłodu, używając czternaście kilowatów energii elektrycznej na zasilanie tego systemu, na zasilanie wentylatorów tylko elektrycznych. Tak małą ilość energii elektrycznej można zaspokoić przez panele fotowoltaiczne, które zapewnią tutaj w systemie prosument energię elektryczną na cały rok, jak gdyby będzie na tym. No i w ten sposób jak gdyby ten system jest takim pasywnym sposobem, który jest praktycznie darmowym w eksploatacji, trwałym do zastosowania. Na skutek używania tego, czy skutek używania tego systemu udało mi się też udoskonalić go. Tutaj jak gdyby do, poprzez wprowadzenie do środka tych rur pod ziemią, do tych grubych, dwóch węży grzewczych, w jakim kształcie, tu chyba nie muszę mówić, zasiliłem te węże gorącą wodą o temperaturze sześćdziesięciu stopni. Ta innowacja spowodowała, spowodowała to, że nastąpił bardzo, nastąpił in, bardzo intensyfikacja tego sposobu wytrącania pary wodnej. Do tego stopnia, że gdzie on funkcjonował, praktycznie nie było konieczne wietrzenie ze względu na wilgotność. Wietrzenie na temperaturę tak, ale na, na, na to, żeby wilgotność, bo ta wilgotność była odpowiednia. No i tutaj e, tak samo e, były robione badania, które na tym są to, są to bardzo duże oszczędności. Jak zobaczyłem, jak to wszystko działa, e, od razu przyszedł mi do głowy pomysł, że ten system byłby idealnym rozwiązaniem do tuneli foliowych, zimnych tuneli. Tutaj ten zainstalowany taki system w tunelu foliowym zabezpieczyłby tu uprawy przed przymrozkami, przed mrozami, jednocześnie pozbył się wilgoci i byłby takim no, ekologicznym sposobem. Jedyny jaki problem był, no to źródło ciepła. No i tutaj zastanawiałem się nad użyciem pompy ciepła, no ale no tutaj temperatury do czterdziestu pięciu stopni oraz koszty związane z tym i sprawność tylko w dodatnich temperaturach taka wysoka troszkę mnie odwiodły od tego cenu, ceny, od tego celu.
Udało mi się opracować swoje urządzenie grzewcze o, o nazwie Kocioł Soniczny Rury Walczaka. Soniczny dlatego, że wykorzystałem tutaj zjawisko drgania cząstek wody w polu elektromagnetycznym, gdzie cząstki wody na skutek tarcia wydzielają bardzo duże ilości energii. Tutaj jak gdyby też w kotle tym zamkłem w małej przestrzeni ten elektrolit, który jest pod, poddany działaniu pola elektromagnetycznego i obniżyłem ciśnienie, zrobiłem podciśnienie. Wymiana następuje przez ściany wymiennika pionowego wykonanych właśnie z rur Walczaka w kształcie gwiazdy. Ten wymiennik stanowi też jak gdyby integralną część tego kotła. I dodatkowo tutaj sprawność też podnosi sposób przekazywania tego ciepła, bo tutaj wykorzystałem efekt przemiany fazowej, gdzie po prostu tak naprawdę oddawanie ciepła odbywa się przez parę. Tylko że ta para jest poniżej stu stopni, oczywiście nie ma też żadnego ciśnienia, tylko jest podciśnienie. Ciśnienie jest tylko w płaszczu na tym. No i tutaj ten kocioł e, zaczął pracować bardzo efektywnie. Oczywiście wszystkie informacje na temat tego kotła, jak i badania przeprowadzone, bo oczywiście kocioł został poddany też badaniom w Instytucie e, Atestyzacji w Katowicach Zetą, gdzie otrzymał wszystkie atesty i badania umożliwiające jego wprowadzenie do sprzedaży, do ogrzewania tak samo budynków jednorodzinnych. Wszystkie te dane jeszcze raz zapraszam serdecznie na stronę, tam wszystko jest opisane, dokładne wszystkie dokumenty, wszystko są. W tej chwili, na tą chwilę, mimo że ten system osuszania o tym jest stosunkowo nowym rozwiązaniem, udało nam się do tej pory zrobić kilka instalacji, między innymi tutaj właśnie u partnerów naszych w Ostoi Natury, Natury jest zainstalowany system w tunelu produkcyjnym, jak, jak tak samo też i nasz kocioł ogrzewa siedzibę Ostoi. Podobną tą instalację wykonaliśmy koło Poznania, też w firmie, firmie ekologicznej, o takiej wdzięcznej nazwie Zagroda Szczęśliwych Zwierząt. Nasze kotły tam ogrzewają wszystkie budynki o powierzchni dziewięćset metrów kwadratowych. Jak też jest, był wykonany pierwszy tunel taki pilotażowy z pełnym tym systemem. No i tutaj po pierwszym sezonie pan prezes poprosił mnie o zrobienie wyceny następnych tuneli większej ilości, bo po prostu no, system im się sprawdził, ewidentnie działa, także jest tutaj dobry, dobry objaw działania tego. Ale wykonaliśmy też inne jak gdyby inwestycje takie, na przykład koło, Rad-, koło Radomia powstała e, Hala do uprawy boczniaków i tutaj już inwestor na etapie projektu przewidział to. Wykonaliśmy to przed budową, przed wylaniem tych wszystkich betonów pod całą powierzchnią tej inwestycji. Innym takim też rozwiązaniem była na przykład duża hala produkcyjna koło Wrocławia. Tutaj produkują elementy do elektroniki. Ze względów takich technologicznych poważny problem mieli na wydzielające się opary z ogrzewaniem tego zimą i schładzaniem latem. No tutaj ani klimatyzatory nie dawały rady, bo trzeba było wietrzyć, z ogrzewaniem też był problem. No i tutaj założyliśmy ten system, zainstalowaliśmy. No też inwestor bardzo zadowolony, tutaj powiedział, że można zapraszać wszystkich, będzie udzielał informacji, był bardzo zadowolony. Tak samo jak i pracownicy, bo ten komfort pracy się znacznie podniósł, bo w naturalny sposób jest wymiana powietrza, latem jest chłodniej, zimą jest cieplej, jak gdyby jest to ekonomiczne, także naprawdę to działa. Tutaj na tą chwilę udało nam się już pobudować nowoczesną halę produkcyjną. Wyposażyliśmy tą halę w dwie linie do produkcji, do produkcji tutaj tych rur do gruntowych wymienników, które też sprzedajemy do budownictwa jednorodzinnego, takiego energooszczędnego, pasywnego, do wymienników gruntowych, które no, też uważam w Polsce na razie nie są doceniane, ale jest to bardzo dobre rozwiązanie, naturalne. Druga linia służy do produkcji cieńszych węży grzewczych. Tutaj też te węże są wykorzystywane do systemów centralnego ogrzewania w szklarniach, jak i w tunelach. Jest też to takie rozwiązanie, które no, nie wymaga spawania, malowania. Przede wszystkim z tych względów wychodzi połowę taniej, a naprawdę też działa szybko, można to zainstalować w szklarniach na tym. Rozwija się też produkcja tych naszych kotłów sonicznych. Tutaj po pierwszym sezonie grzew, grzewczym klienci polecają je następnym swoim znajomym. No to też ma na pewno wpływ na ten rozwój taki lawinowy w tej chwili montowanie paneli fotowoltaicznych, bo tutaj ten kocioł w połączeniu właśnie z systemem fotowoltaicznym stanowi taki najbardziej komfortowy, ekologiczny i darmowy prawie w użytkowaniu system ogrzewania domów. W opracowaniu elektrolitu do tych kotłów pomogła mi firma z Bolesławca, firma Nantes, która specjalizuje się tutaj w nanotechnologii wody. Tutaj współpraca między naszymi firmami też jest taka obustronna. My tutaj jako ogrodnicy pomagamy firmie w przeprowadzonych doświadczeniach tutaj na użycie wody plazmowanej do upraw. Tutaj te pierwsze wszystkie doświadczenia wskazują na bardzo takie korzystne ze względu na zawartość dużej ilości tlenu w postaci singlawej w tej wodzie.
Jestem święcie przekonany, że tutaj w krótkim czasie po opracowaniu odpowiedniej strategii uprawy ta woda stanie się takim dodatkiem do upraw ekologicznych, naturalnym dodatkiem, który no poprawi jak gdyby wydajność nad. Także tutaj też zapraszam na stronę firmy Nantes i na YouTube'a, gdzie tam są te wszystkie filmiki o tych naszych doświadczeniach z tą wodą i z tymi systemami. To chyba wszystko. <laughs> Bardzo dziękuję Państwu za poświęcony mi czas i za uwagę.